Siemano wam wszystkim, z tej strony Sebo. Graliście kiedyś koszykówkę, tak? Najlepsze są według mnie akcje są właśnie za 3 punkty. Nie ma nic piękniejszego niż długa, lecąca piłka i czysty kosz. Bez obręczy, bez obręczy. Także w kodzie też są za 3 punkty. Też można zdobyć piękne 3 triple. Jak zdobędziemy triple, to tak jakbyśmy zdobyli trójkę w koszu. Zapraszam was na komentarz Call of Duty Modern Warfare 2. Triple, triple, triple. Jeszcze raz wielkie triple. Rzut. Uwaga, Sebo, celujemy. Ua! No to my już nagrywamy, tak? To ja już komentarz mam zarzucić, coś mam powiedzieć. To co ja mam mogę powiedzieć? No nie wiem, nie chce mi się. <laughs> Po prostu nie chce mi się. Dzisiaj strajk włoski. Wiecie, na czym polega strajk włoski? Że pracujemy, ale oficjalnie jest połowę, 50% jest się wydajniejszy. Ja też strajkuję. Ja strajkuję przeciwko YouTube'owi, tak? Oficjalnie Sebo startuje, strajkuje strajk włoski przeciwko YouTube'owi. Nie mam ochoty. Nie, świruję. Słuchajcie, siemano wam wszystkim, z tej strony Sebo, witam was w kolejnym <laughs> filmiku. Żadnego strajku jeszcze włoskiego na razie nie ma. Nie płacimy jeszcze za wrzucanie żadnych filmików, chociaż słyszałem ostatnio, pisaliście w komentarzach i później sprawdzałem, że to mam tylko na 15 największych kanałów w Stanach Zjednoczonych na YouTube. Także słuchajcie, na razie Polska zostanie zachowana. Zresztą ile mamy 100 tysięcy użytkowników aktywnych, którzy oglądają nasze filmiki, nasze wypociny, te popołudniowe, czy poranne, czy nocne. Dużo też nocnych, słuchajcie, wypocin. <laughs> Także 100 tysięcy, dlaczego akurat 100 tysięcy? Bo tyle jest ludzi, reszta to są takie subskrypcje martwe, które wejdą raz na tydzień, później są też od lajków i inne, ale aktywnych, takich dziennych, którzy przeglądają portal YouTube, jest blisko 100 tysięcy. Źródło blog Media Fan i troszkę poszukałem też Google. Słuchajcie, Google nie boli, tam naprawdę dużo rzeczy można się dowiedzieć. AK-47, AK-47 na waszych ekranach, gram tutaj sobie z tłumikiem. No jak nie zagrałbym tą klasą, nie zagrałbym tą klasą, tylko ja pozazdrościłem koledze, bo jemu po prostu się pokazał AK Kałach na kilkami. To bardzo ładne takie zabicie, taki dwóch kolesi zabił. Nie było to triple, tak jak z moją piłeczką psz, do kosza, ale bardzo ładne zabicie, dlatego ja postanowiłem, że ja sobie wyjdę, włączę Frapsa i nagram dla was materiał, tylko że ja sobie wezmę tłumik. Słuchajcie, jak ten się tłumik sprawuje w Modern Warfare 2, zapewne wiecie, na bliższej odległości jest to broń zabójcza, nie ledna niż pistolet maszynowy czy karabin szturmowy, więc niestety na dalszych odległościach musimy dobrze przymierzyć i wpakować prawie cały magazynek, aby kolesia udupić i pokazało nam na naszym ekranie 100 punktów, co nie oznacza, że to ta broń jednak ssie. Naprawdę jest to dobra broń, jeżeli weźmiemy do niego padlinożercę, naprawdę Możemy jechać ze swoimi killstreakami. Moimi killstreakami to jest Predator, Harrier i Pavlov 5, 7, 9. Wynik końcowy Wam nie podam, oczywiście zgodnie z zasadami, naszymi prośbami zobaczycie sobie na koniec. Słuchajcie, materiał byłby fajny, wszystko by się grało do 7,5 tysiąca TDM-a, bo taki tryb sobie wybrałem, ale tak coś tak gram, tak myślę, kurwa Sebo, coś tu się nie zgadza, coś takie za bardzo to wszystko powolne, gdzie jest czas? Jak to tak wszystko tak, coś mi tu nie gra i okazało się, że rzeczywiście lobby zostało haknięte, czas został haknięty troszkę, to wszystko się wydłużyło, dlatego wrzucam ten materiał, tak 1/4 musiałem pierdzielić, tutaj będzie się grało chyba do powyżej 12 tysięcy, także Favela, Modern Warfare 2 gramy powyżej 12 tysięcy. Popatrzcie, hakować lobby potrafią, ale już tutaj za bardzo z fragami już nie przyświrowali. Widać, że wszyscy grali uczciwie i zgodnie z zasadami, bo wiedzieli, że ja po prostu weszłem na serwa, czy wszedłem na serwa i trzeba zagrać fair play. To naprawdę bardzo się ceni, ale ja, słuchajcie, do pewnego czasu mam gest, później, wiecie, trzeba niestety trochę przycisnąć i pokazać, że <laughs> Polak potrafi, chociaż też tu Polacy byli. To jest naprawdę przykre. Także Mw2, słuchajcie, jeszcze jedna sprawa dotycząca Open Lobby. Wiem, że w niedzielę miało się odbyć Open Lobby, ale nie było czasu, także w połowie tygodnia jeszcze się odbędzie z Black Opsa 2, także o to się nie martwcie, na pewno dam wam znać na Facebooku. Dzięki za odzew, za to, że spodobał wam się artykuł z Gazety Legnickiej. Duża liczba wyświetleń, lajków oznacza to, że wam taka forma prezentacji się podobała. Być może w przyszłości ukaże się jeszcze jakiś jeden podobny artykuł. Zobaczymy. Czas rzeczywiście pokaże czas i systematyczność i atrakcyjność wrzucania materiału. Słuchajcie, bo liczba widzów nie do końca określa youtubera. Ostatnio miałem trochę wolnego. Wziąłem sobie klawiaturę i tak myślę tak, i tak sobie powspominam. Kiedyś naprawdę komentatorów było naprawdę dużo na polskiej scenie. Był Don Kacper, jakbym zaczął wymieniać, był Mira i tym podobnych kolesi było naprawdę od mnóstwa. Teraz zostało nas praktycznie czterech. Jest Loczek, jest Private Pile, ja i Marcin. To są mniej więcej najbardziej chyba ja, których znam, użytkownicy, komentatorzy polscy, którzy w miarę systematycznie wrzucają materiały. I zastanawiam się, dlaczego akurat brakuje ludzi, dlaczego w kraju, w którym rzeczywiście Call of Duty jest zaraz po FIFA i Minecrafcie, po FPS-y, po takich kategoriach Minecraft i FIFA i brakuje ludzi, którzy chcą komentować. Więcej ludzi, więcej komentatorów jest, słuchajcie, z FIFA nawet, niż rzeczywiście z FPS-ów. Ale jest jeszcze sposób, aby znaleźć, wyłowić takie złote, takie rybki, złote mikrofony. Wpisujemy w wyszukiwarkę YouTube Call of Duty, komentarz, dajemy opcję filtru Tak? Dajemy datę przesłania i tam, słuchajcie, pojawiają się komentatorzy, którzy mają swoich wyświetleń, dajemy 20, 30. Znalazłem naprawdę kilka fajnych, ciekawych osób, nie chcę na razie ich wymieniać, ale powiem wam, że flow mają naprawdę dobre i przyjemnie się ogląda i cały film rzeczywiście oglądam tych osób do końca i możecie sobie, jeżeli szukacie czegoś nowego, jakiegoś powiewu świeżości albo jakiegoś nowego głosu, wpiszcie sobie coś takiego w wyszukiwarce i znajdziecie kilku naprawdę kolesi, którzy odwalają też kawał dobrej roboty, wrzucają materiały co 2-3 dni i robią to z pasją, bo dzisiaj, żeby na YouTube wybić się naprawdę, określić wymaganą średnią jakąś liczbę widzów. Ja nie mówię, że to od razu musi być 20-30 tysięcy. Nawet te 1000 osób już jest naprawdę wielkim sukcesem na polskiej scenie. To naprawdę trzeba jeszcze do tego mieć jakąś atrakcyjność materiałów i wrzucać te materiały co 2-3 dni, albo mieć kogoś znajomego, kto rzeczywiście poleci. Także zobaczcie sobie, jak będziecie mieli chwilę wolnego na nowych komentatorów, bo jest nas czterech, tak mniej więcej, takich aktywnych, chyba że ja kogoś pominąłem, to przepraszam no bardzo, który wrzuca materiały dość często, ale moje też przesiadywanie na YouTube jest takie, jak można powiedzieć, ograniczone też do kilku kanałów, także wiecie, za bardzo szału nie mam, od czasu do czasu wejdę i sobie zobaczę. Także MW2, ten cholera, ten upadkowy tłumik, w środku tygodnia robimy open lobby, to będzie MW2 komentarz, wezmę się później za jakiegoś innego. Brałem, słuchajcie, brałem Medal of Honor do nagrania, bo mówiłem wam, że wezmę sobie, nagram. Kuźwa, gierka mi się crashuje. Włączam po prostu grę multiplayer, wchodzę na serwa i wywala mnie do pulpitu. PB sobie odinstalowałem, zainstalowałem, zaktualizowałem i wypierdzielam je z powrotem. Może to potrzeba uruchomić za trybem zgodności, nie wiem, XPEC 3. A w ogóle gra ta jest poryta. Lepszy rzeczywiście jest Warfighter. Słyszymy się w środę w kolejnym filmiku. Mówi dla was Sebo, pamiętajcie o łapkach. Łapy, łapy, jeszcze raz łapy. Dzięki wam serdecznie. Komentarze, subskrypcje. Trzymajcie się. Jest moc! Na razie!